Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić ścieg, który mi do złudzenia przypomina przebiśniegi, w związku z tym tak go nazwałam. Będzie to ścieg również z wyciąganych nitek, ale troszeczkę w inny sposób niż robiliśmy w marcu. I już Ci pokazuję, jak będziemy go wykonywać. Tutaj będą się powtarzały tak naprawdę cztery oczka. Ja sobie zaczynam tutaj od brzegu, nawet może trzy zrobię. To tak naprawdę nie ma znaczenia, zaraz zobaczysz, o co chodzi. To będzie tak jakby nasze powtórzenie ściegu. I teraz tak, pomiędzy tymi oczkami, na środku, między dwoma oczkami, tutaj o, jest taka jakby drabinka. I musimy sobie policzyć cztery szczebelki w dół, czyli tak jeden, dwa, trzy, cztery i tu wbijamy drut na wylot. Przewlekamy sobie tą nitkę roboczą. Jeszcze raz. Tu. Tak jak do prawego oczka. Wyciągamy ją dosyć mocno. Kolejne oczka przerabiamy na prawo, normalnie, bez żadnego kombinowania. Cztery oczka na prawo. O, i teraz w tą samą dziurkę, co wbijaliśmy się wcześniej, znowu wbijamy drut. To jest trochę trudniejsze, bo trzeba cofnąć. I też przewijamy tą nitkę na wylot, na zewnątrz. I też ją wyciągamy. Staramy się pod-, podobnie mocno jak tą pierwszą. O, w ten sposób. I znowu bierzemy następne cztery oczka. Liczymy drabinkę jeden, dwa, trzy, cztery pomiędzy parami oczek. Nie w oczku, tylko pomiędzy. Łapiemy nitkę tak jak do prawego oczka. No oczywiście nie udało się. Wywlekamy. Przerabiamy cztery oczka na prawo. jeden, dwa, trzy, cztery. I w tą samą dziurkę robimy oczko prawe. Takie wyciągnięte. O. I powstają nam takie fałki jakby. Teraz tak, znowu jeden, dwa oczka, cztery drabinki w dół. Wywlekamy. Cztery oczka prawe. Trzy, cztery. I wyciągamy nitkę z drugiej strony. No chodź. O. Czyli mamy wyciągane pętelki, pomiędzy nimi cztery oczka. I znowu, a teraz tu jeden, dwa, trzy, cztery. Wywlekamy. jeden, dwa, trzy, cztery. Same czwórki w tym ściegu. I w tą samą dziurę się wbijamy i wywlekamy z drugiej strony. No tutaj już na końcu nie będę robić. Dobra. O, w tej chwili wygląda to tak. Może nie wygląda jeszcze zbyt efektownie, ale zaraz zacznie, jak zrobimy lewy rząd. I teraz tak, w lewym rzędzie robimy oczka lewe, ale w taki sposób, O, żeby... Dobra, tutaj jest moje ostatnie oczko lewe i teraz tak, mamy tutaj ten fragment z pętelkami tymi wyciąganymi. O, to są te, te dwie zewnętrzne, to są te wyciągane. Je musimy przerobić razem na lewo. Te dwa tutaj przerabiamy po prostu na lewo. Zaraz zobaczę, żeby nie nazmyślać. Tak. Jeśli ta pętelka jest jako pierwsza, tutaj się postaram pokazać, mam nadzieję, że nie zawalę całej konstrukcji. O, w tej, w tej części, nic nie widać. O, w tej części tak jakby fałki, która w tą stronę idzie, ta pętelka jest pierwsza i wtedy przerabiamy po prostu dwa oczka razem na lewo. Następne dwa przerabiamy normalnie na lewo. I teraz musimy te dwa również przerobić razem, tylko że teraz pętelka jest jako druga. I jeśli byśmy przerobiły je razem na lewo, to będzie skręcona, dlatego musimy te oczka zamienić ich kolejność. Czyli tak, to przekładamy, to przekładamy, nabieramy oczko z tej strony, tutaj sobie przytrzymujemy palcem, żeby nam nie uciekło, wyjmujemy drut, łapiemy to oczko, nakładamy je jako pierwsze i teraz dopiero przerabiamy razem na lewo. O, i w ten sposób one się nie poodwracały i są, zaraz będzie widać na prawej stronie, jak to wygląda. I tu znowu mamy. Pierwsza pętelka jest na drucie. O, widać, tutaj nie jest, to nie jest oczko, tylko pętelka, więc te przerabiamy razem na lewo. Kolejne dwa normalnie na lewo. I drugą pętelkę musimy ustawić tak, żeby była pierwsza na drucie. Pierwsza na lewym drucie, czyli zamieniamy kolejność tych oczek, tak? Czyli to oczko tu przytrzymujemy sobie, wbijamy drut, zakładamy z powrotem i przerabiamy dwa razem na lewo. Tak, żeby nie było za łatwo. I od nowa. Pierwsza pętelka z pierwszym oczkiem razem na lewo, dwa oczka lewe i tu przekładamy kolejność. Jedno, drugie, o tu widać, to jest pętelka. To wraca jako pierwsze, to wraca jako drugie, o. I razem na lewo. I ostatni raz, dwa razem, pętelka z oczkiem, dwa oczka zwykłe, na lewo i zamieniamy kolejność. Raz, dwa, mi się rozwaliło coś, niedobrze. I razem na lewo. I już tutaj mam do końca lewe oczka. I ostatnie ja robię dwoma nitkami, ty jak uważasz. O. I na prawej stronie wygląda to już teraz tak. O, już troszeczkę wyglądają to jak pierwiosnki, nie za bardzo. O. Przebiśniegi, nie pierwiosnki, co ja gadam.
O, mam już cztery, cztery oczka, cztery rządki przerobione. Teraz nawet trochę lepiej widać może te przebiśniegi moje. I teraz następny rządek będziemy robić to samo co wcześniej, tylko że będziemy się wbijać tutaj, tak jakby w te dziurki, które są pomiędzy tymi wyciąganymi pętelkami. I tutaj myślę, że ja sobie pierwszą mogę odpuścić. Nie, pierwsza, pierwsza pójdzie w tą stronę. Dobra, czyli tak, pierwsze przekładam, potem lecę cztery oczka, trzy. Hmm. Tak, tu będzie środkowe, czyli się wbijam teraz tak jakby w tył, czyli tu muszę się wbić, o tu. I sobie wywlekam, ale to już będzie w tą stronę. O, w tą stronę ta fałka. I teraz, tak jak wcześniej, cztery oczka prawe. Nie, nie, źle mówię. Nie przerabiamy tu oczek prawych. Jak wyciągnęłam tą pętelkę, to najpierw muszę się wbić tutaj w tą dziurkę pomiędzy nimi. O. Wyciągnąć i dopiero cztery oczka prawe. Trzy, cztery. I teraz cofam się w tą stronę. O. I wyciągam w tą stronę pętelkę. Teraz się wbijam tu, czyli do, do przodu się wbijam od razu. Up. Raz, dwa, trzy, cztery i w tył. No. No i teraz muszę znowu do przodu. Hop. I dopiero teraz cztery prawe. Jeden, dwa, trzy, cztery i w tył. O. I wyciągam. Raz. Dobra, tu już robię do końca, żeby szybciej. O, i mamy teraz to samo. I teraz lewy rząd już robimy tak samo jak wcześniej, czyli, czyli pętelkę z lewym przerabiamy razem. Tutaj sobie przerobię. Trzy. Tu nie muszę liczyć. O, dochodzimy do tego miejsca, gdzie są pętelki. Tak, pierwszy przerabiamy razem z lewym. Dwa razy, dwa z jednym. Dwa oczka na lewo, a drugą musimy zamienić miejscami, tak żeby to wyciągane było jako pierwsze na drucie. O, w ten sposób i dopiero teraz dwa razem na lewo. I tutaj teraz tak, dwa razem na lewo, dwa zwykłe lewe i przekładamy.
O. I jeszcze raz. Pierwsza, pierwsza pętelka z tej czwórki, czyli dwa razem na lewo bez cudowania. Dwa oczka lewe i końcówkę musimy zamienić miejscami. Dwa razem na lewo. To już mam, aha, tu mam jeszcze jedną, czyli dwa razem na lewo i do końca już lewe. O, i tutaj dwoma nitkami ja robię, ty nie musisz, jak tam uważasz. I znowu, już mamy teraz w tej chwili takie coś. I teraz przerabiamy cztery rzędy prawymi i znowu robimy ten pierwszy rządek, tak? Czyli znowu tutaj będziemy się wbijać w dziurki w ten sam sposób. Myślę, że nie jest takie proste, żeby się znudziło, a nie jest takie trudne, żeby nie dać rady. To to powodzenia.